Cześć kochani, witam Was bardzo cieplutko. E, ci, co oglądają mój kanał regularnie, na pewno zorientują się, że w ostatnim czasie pojawi się na nim troszeczkę więcej filmów o tematyce włosowej, a to z tego względu, że cały czas dostaję od Was e, bardzo wiele pytań i już miałyście okazję zobaczyć film o moich ulubionych odżywkach do włosów, które nie kosztują dużo. E, pojawi się też film o moich ulubionych szamponach, które mi się sprawdziły. Nagrałam Wam też film o szczotkach do włosów, o różnych rodzajach typach, typów szczotek mm, i jak je możemy używać. I on pewnie pojawi się za kilka dni. A dzisiaj bym chciała Wam powiedzieć, odpowiedzieć na wiele wiadomości, które dostaję w wiadomościach prywatnych dotyczących mojego zabiegu keratynowego, który zrobiłam dwa lata temu. I e, bardzo ciężko jest mi odpowiedzieć w detalach <laughs> tym wszystkim osobom, dlatego postanowiłam, że nagram ten film i oczywiście podłączę go pod tamten, także ewentualnie będziecie mogły poznać moją opinię po dwóch latach od tego zabiegu. Wiele kobiet, które znam, nigdy nie jest zadowolone z tego, jaki typ włosów posiada. Bardzo często te z bujnymi lokami marzą o prostych jak druty włosach, a dziewczyny o bajecznie pięknych, lśniących, prostych włosach marzą o tym, aby je zakręcić i spędzają godziny modelując je przed lustrem i bardzo często nawet <laughs> po e, <clears throat> kilkunastu usilnych próbach te włosy po pół godziny wracają do swojej starej formy, czyli e, znowu są proste jak druty. To jest taki właśnie nasz dylemat życiowy i e, ja właśnie zawsze marzyłam o tym, żeby mieć takie proste, gładkie włosy, dlatego zdecydowałam się na ten zabieg mm, jakiś czas temu. I na początku byłam bardzo zadowolona z efektów, jakie otrzymałam, bo włosy rzeczywiście były wygładzone, <clears throat> wydały się też dłuższe, bo oczywiście były, były proste. Niestety po kilku tygodniach mm, zrobiłam ogromny błąd, który moim zdaniem przyczynił się do tego, że ten zabieg nie do końca sprawdził się w moim przypadku. A mianowicie zmieniłam też kolor włosów i może ta przerwa pomiędzy właśnie tym zabiegiem keratynowym a od momentu zmiany koloru była troszeczkę zbyt, zbyt krótka. I moim zdaniem to naprawdę przyczyniło się do tego, że po tym zabiegu moje włosy były bardzo, bardzo zniszczone. Wiadomo, że keratyna wypełnia nam te ubitki we włosach i po jakimś czasie się wypłukuje. Też warto pamiętać o tym, że kiedy zdecydujemy się na taki zabieg, musicie też zakupić specjalne odżywki do włosów, specjalne szampony do włosów, które właśnie mają utrzymać jak najdłużej ten efekt, który, który uzyskaliśmy w salonie. <clears throat> Bardzo często też polecane są, polecane jest używanie prostownic. Ja oczywiście chciałam tego uniknąć z tego względu, że dlatego zdecydowałam się na ten zabieg, żeby nie męczyć ich codziennie właśnie ciepłem e, suszarki, czy też ciepłem, ciepłem prostownicy, które w moim przypadku jest po prostu destrukcyjne dla, dla struktury moich włosów. No i mm, marzyły mi się zmiany, bo byłam blondynką już od y, dobrych kilkunastu, kilkunastu wcześniej lat i marzyło mi się troszeczkę przyciemnienie koloru i efekt mi się też podobał, ale dopiero później zauważyłam, jak bardzo zmieniła się wtedy właśnie struktura moich włosów. Po kilku tygodniach od zmiany koloru um, ich kondycja jakoś specjalnie na początku się nie zmieniła, ale Wtedy, kiedy właśnie ta keratyna wypłukała się z moich włosów po trzech mniej więcej miesiącach, e, zobaczyłam ogromne zniszczenie, jakie właśnie zostały w moich końcówkach. I oczywiście nie, nie obeszło się bez kilku podcięć i później, tak jak zwykle to ze mną bywa, chęć powrotu do jaśniejszego koloru. Mm, na szczęście przejście z tego ciemnego koloru do, do tego bardziej naturalnego jakieś nie było drastyczne i mm, wybrałam się chyba do fryzjera tylko raz na taką płukankę, która po prostu wyrównała mój kolor. Później w lipcu byłam jeszcze raz u fryzjera, wtedy zrobiłam sobie blond pasemka i od tamtego momentu już nie robiłam z włosami nic. I mówiłam Wam o tym jakiś czas temu, że właśnie teraz w, w, w najbliższym maju miną dwa lata, od kiedy nie robiłam z włosami kompletnie nic, nie zmieniałam ich koloru, e, tylko staram się je regularnie podcinać, chociaż ostatnio u fryzjera byłam prawie pół roku temu, także to już nie można nazwać tego regularnością. Ale próbuję się od kilku już tygodni umówić właśnie z fryzjerką i za każdym razem nam coś wypada, bo nie możemy się zgrać w odpowiednie terminy, aby podciąć moje końcówki, bo one wymagają w tym momencie właśnie takiego przystrzyżenia. Jest jeszcze jedna rzecz powiązana z keratynowym zabiegiem, o którym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, a mianowicie moje takie osobiste spostrzeżenie. E, moim zdaniem po tym zabiegu moje włosy stały się troszeczkę trudniejsze do e, nakręcenia i wcześniej widziałyście właśnie, e, ja potrafiłam zrobić w tym momencie w ten sposób i moje włosy same się układały. Teraz już nie jest tak łatwo, ale to też może być spowodowane tym, że wtedy moje włosy były troszeczkę bardziej zniszczone tym rozjaśnianiem. Teraz e, są po prostu zdrowsze i e, mają mniej objętości tej naturalnej, no bo nie są tak przesuszone, szczególnie tutaj przy, przy nasadzie. Um, Też zauważyłam, że czasami kiedy korzystam z tej mojej lokówki, wiecie, stożkowej, to wcześniej nakręcenie włosów zajęło mi dosłownie kilka sekund, teraz muszę trzymać dłużej i żeby uzyskać taki sam skręt, jak, jak to było wcześniej. I moim zdaniem to też poniekąd jest wpływ tego zabiegu, jak w tym momencie reagują moje włosy na różne produkty do stylizacji. Jeżeli zapytacie mnie, czy wykonałabym ten zabieg ponownie, w tym momencie bym powiedziała Wam nie, ale wracając dwa lata wcześniej, na pewno ciekawość by wygrała ponownie i na pewno chciałabym spróbować e, zrobić to jeszcze raz. I po raz kolejny uważam, że jest to zabieg, który sprawdzi się fajnie dla dziewczyn, które mają naprawdę bardzo, bardzo grube włosy, um, które są trudne do ułożenia, ale może zanim e, zdecydujecie się na taki krok, może warto by było właśnie zagłębić troszeczkę wiedzę na temat e, pielęgnacji włosów. Na przykład jeżeli jesteście właścicielkami włosów, które po rozczesaniu przypominają troszeczkę szopę, są przesuszone, moim zdaniem na pewno jest w nich potencjał i może powinniście iść w tą drugą stronę, czyli zamiast starać się je prostować, może powinniście starać się wydobyć ich naturalny skręt. I może właśnie warto przestać walczyć z naturą, a zacząć z nią współpracować i e, Wasze włosy powinny być szczęśliwsze i Wy, i Wy też. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to możecie zostawić mi oczywiście w komentarzach na dole. Postaram się na nie odpowiedzieć jak najszybciej. I dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, usłyszenia niedługo. Pa!